Przed rozpoczęciem montażu przeczytaj uważnie instrukcję. Sprawdź rozstaw otworów montażowych okapu. Określ wysokość okapu nad płytą według informacji w instrukcji. Użyj odpowiedniego mocowania zalecanego dla powierzchni, na których będzie montowany okap. Dla powierzchni karton gips zalecamy użycia odpowiednio długich mocowań, pozwalających na zamocowanie do ściany stałej. Rozsuwana maskownica pozwala na dopasowanie do długości. Ustal odpowiednią długość kanału wentylacyjnego do podłączenia okapu. Przygotuj przyłącze wentylacyjne. Przy montażu klap zwrotnych pamiętaj, aby pracowały swobodnie i były poprawnie zamocowane. Zastosuj zalecany przekrój kanałów, najlepiej o średnicy 150 mm rur gładkich. Unikaj zakrętów, aby uzyskać jak najbardziej wydajny i cichy układ. Przygotuj uchwyt maskownicy górnej, wyginając go i montując na odpowiedniej wysokości od okapu. Dokręć maskownicę do uchwytu. Montaż dodatkowych elementów designu. Pamiętaj, elementy montowane do części szklanych muszą być dokręcane do delikatnego oporu.